Panie trenerze, po zeszłym tygodniu, kiedy mieliśmy rozegrać dwa mecze ligowe, nie rozegraliśmy żadnego. Teraz przed nami bardzo ciekawe spotkanie, które najprawdopodobniej i co najważniejsze chyba się odbędzie.
No miejmy taką nadzieję, przygotowujemy się do każdego spotkania. Dwa poprzednie nam nie rozegraliśmy, stąd też na pewno jesteśmy troszkę rozczarowani, że przygotowujemy się do kolejnych spotkań i one się nie odbywają. No ale wiadomo, są zasady, są decyzje i musimy się jakby przystosować do tego. Dlatego mamy teraz następne spotkanie i też bardzo mocno do niego się przygotowujemy. Rywal naprawdę z najwyższej półki, można powiedzieć, że teraz gra jedną z najlepszych piłek nożnych w Polsce, dobrze zorganizowany. No, można powiedzieć, mam nadzieję, że to będzie dobre, dobre spotkanie dla kibiców, którzy zasiądą przed telewizorami, bo wiadomo, że nie będzie ich na trybunach i w pewnym sensie zmierzenie się z takim rywalem to jest coś, co na pewno trenujemy, czekamy i chcemy zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
Właśnie o tą weryfikację na tle Rakowa Częstochowa chciałem dopytać, bo trener powiedział przed momentem, że jest to zespół, który gra jedną z najciekawszych czy najlepszych piłek w Polsce i co więcej, daje to też wymierne rezultaty, bo przyjedzie tu do nas do Niecieczy, trzeba o tym pamiętać, lider PKO Ekstraklasy.
No dokładnie, to też przeanalizując wszystkie praktycznie mecze, które do tej pory Raków zagrał, to nie bierze się z przypadku. Od dłuższego czasu pracują w swoim gronie. Trener jest już najdłużej pracującym chyba trenerem w Polsce w zespole, także to się nie bierze z przypadku. Ciężka praca, to też zasady, widać to panujące w zespole, przekłada się później na wynik. Wcześniej czy później to wszystko zaskoczy i widać, że to jest robione z głową, poukładane i wdrążane w życie. Także naprawdę mocny rywal. Uważam, że zasłużenie na dzień dzisiejszy zajmują tą pierwsze miejsce w lidze w Ekstraklasie. No a dla nas na pewno weryfikacja w tym spotkaniu, jak to u nas będzie wyglądać, żeby też zobaczyć swoje błędy w tym meczu i przygotować się, w pewnym sensie też zaskoczyć rywala, bo gramy wszystkie mecze po to, żeby wygrywać, ale no, zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy faworytem w tym spotkaniu, ale też mamy swoje atuty, które chcemy pokazać.
Drugi raz właśnie wyprzedził trener trochę moje pytanie, bo o tą rolę niefaworyta w Niecieczy chciałem zapytać, no bo trzeba przyznać, że w ostatnich tygodniach czy nawet miesiącach to jest dosyć niecodzienna rola, bo raczej jednak kiedy zespoły przyjeżdżają do nas tutaj do Niecieczy, no to jednak Bruk-Bet Termalica Nieciecza uznawana jest za faworyta tych spotkań, a teraz będzie inaczej.
No, zdajemy sobie sprawę z siły rażenia rywala, ale też mamy swój potencjał, swój plan na to spotkanie i staramy się teraz trenować pod tym punktem. Także nikt tutaj nie zdaje broni. Przede wszystkim no, wierzymy w to, co do tej pory robimy i będziemy starać się w tym spotkaniu to pokazać. No, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Szanujemy przeciwnika, ale się pod żadnym pozorem go nie boimy. Także znamy swoje atuty, znamy silne strony przeciwnika, ale też znamy jego słabości. Także zobaczymy, czy uda nam się to wykorzystać.
Fenomenem Rakowa, już tak powoli kończąc, jest pewnie też to, że to zespół, który tak naprawdę cały czas gra na wyjazdach, bo nawet mecze te nazywane domowymi nie rozgrywa przecież na swoim stadionie i paradoksalnie te mecze wyjazdowe wszystkie w tym sezonie wygrał. Jeżeli stracił punkty, to powiedzmy u siebie w Bełchatowie, ale nie o to chciałem zapytać, a o to, czy to też dla klubów pierwszoligowych będzie jakaś odpowiedź po rywalizacji Bruk-Betu Termaliki Nieciecza z liderem PKO Ekstraklasy Rakowem Częstochowa? Jaka jest różnica poziomów pomiędzy jedną z najlepszych drużyn pierwszej ligi kontra jedną z najlepszych drużyn teraz obecnie w Polsce?
No, na pewno grając takie mecze z takimi przeciwnikami daje to pewne sensie weryfikację zespołu i im więcej takich meczy w naszym wykonaniu z takimi zespołami, tym lepiej, bo zespół będzie szedł do przodu. Pamiętajmy też jeszcze, że to są mecze pucharowe, które rządzą się też swoimi prawami i tutaj nikt nie zamierza przed spotkaniem, nie ma faworytów, można powiedzieć. Wiadomo, no, są zespoły, które teoretycznie są stawiane w roli faworyta, ale mecze pucharowe rządzą się swoimi prawami i tutaj każdy musi sobie zdawać sprawę, że to jest najkrótsza droga do osiągnięcia sukcesu, jaki jest eliminacji do pucharów. Także tutaj to jest najkrótsza droga do pucharów i to każdy z zespołów wie. Ja nie patrzę tutaj tak w przyszłość, żebyśmy tutaj <laughs> tak wybiegali, ale zespoły, które są w Ekstraklasie, to sobie z tego sprawę zdają, a my jako troszeczkę niżej notowany rywal też po cichu liczymy, że w tym meczu z tak dobrym zespołem pokażemy swoją jakość i wszyscy będą zadowoleni po spotkaniu.
Puentując, jedna z drużyn bliska pana sercu pokazała już w tym sezonie Ligi Mistrzów, że te mecze pucharowe rządzą się swoimi prawami. Mowa tu o Szachtarze Donieck, który pokonał Real Madryt, więc może to Bruk-Bet Termalica Nieciecza będzie takim Szachtarem Donieck tej edycji Fortuna pierwszej ligi.
Spokojnie, budujemy powoli, powoli to, co chcemy widzieć w zespole i mówię, takie mecze ku temu służą i nie chcielibyśmy tutaj na tym meczu zakończyć naszą przygodę w pucharach.
Bo jeżeli patrzy się pod tym kątem, żeby tylko i wyłącznie iść do przodu, to takie spotkania weryfikują i przede wszystkim trzeba się dobrze przygotować mentalnie, fizycznie, taktycznie pod te spotkania, bo tak jak powiedziałem wcześniej, ten zespół jest naprawdę dobrze poukładany i to nie będzie łatwe spotkanie jak każde, które przed nami stoi, ale tutaj no naprawdę trzeba będzie się natrudzić, żeby wykorzystać swoje atuty, jak również gdzieś troszeczkę ugryźć przeciwnika.
Czy zgodzi się trener z tym, że ten mecz z Bytovią, czyli mecz, który rozpoczynał ten sezon i też mecz pucharowy, w jakiś sposób pozytywnie nastroił drużynę przed tym, co później działo się w lidze i tymi kolejnymi zwycięstwami?
Każde zwycięstwo, jak to jest wiadomo już od dłuższego czasu, pomaga i atmosfera jest dobra i ta praca, która się wykonuje, te zadania, które są przedstawione przed zespołem, jeżeli coś funkcjonuje, no to dodaje wiary i my w każdym meczu, czy też po meczu analizujemy nasze błędy i po to są treningi, żeby też pokazać i korekty każdego z zawodników tutaj na każdym treningu pokazać, gdzie robimy błędy, gdzie musimy przyspieszyć grę, gdzie troszeczkę trzeba ją poszanować tą piłkę, także no, staramy się wszystko modyfikować na bieżąco i iść do przodu.